Czerwony kapturek. Była sobie raz dziewczynka i był las, i była też chatka, a w tej chatce matka. Matka, czyli mama, mamusia, bardzo miła i dobra, wesoła i pełna pomysłów. Tak pełna pomysłów, że dla wszystkich wciąż wymyślała nowe imiona. Na przykład na wiewiórkę mówiła rudy ogonek. Zresztą nic dziwnego, ponieważ przyjaciółeczka wiewióreczka naprawdę miała rudy ogonek i ten ogonek widać było z największego nawet daleka. A na swoją śliczną córeczkę mama nie mówiła Marysia, Zosia czy Julcia, tylko czerwony kapturek. Dlaczego? To proste. Ponieważ dziewczynka nosiła na głowie czerwoną czapeczkę, którą uszyła jej babcia. Babcia mieszkała w starym domku po drugiej stronie lasu i rzadko odwiedzała czerwonego kapturka i jego mamę, bo miała dużo lat i bardzo zmęczone nogi. Za to czerwony kapturek i mama chodziły do niej co dwa dni i zawsze zanosiły jej coś dobrego do jedzenia. A przede wszystkim siadały z nią przy stole i rozmawiały, rozmawiały, rozmawiały. O czym? O rudym ogonku, o gruszkach, które wyrosły na wierzbie, o nowych butach pana Gajowego. Rozmawiały z nią o czym tylko chciały, bo najważniejszą rzeczą dla wszystkich babci i dziadków na świecie jest to, żeby z nimi rozmawiać. Wtedy czują się naprawdę szczęśliwi. Pewnego dnia mamusia potknęła się o kamień i tak rozbolała ją noga, że nie mogła zrobić ani kroku. Bardzo cię boli, mamusiu? Spytała dziewczynka. Bardzo, odpowiedziała mamusia. I co my teraz zrobimy? Przecież obiecałyśmy babci, że przyniesiemy jej obiad, ciasto i dużo malinowego soku. I jeśli nie przyniesiemy, to babcia będzie głodna, a jak będzie głodna, to będzie słaba. A jak będzie słaba, to może nawet zachorować. Ale dziewczynka nie pozwoliła mamie martwić się za długo. Mamusiu, zawołała wesoło, już wiem, co zrobimy. Ja sama pójdę do babci. Sama? Zamyśliła się mama. Przecież jeszcze nigdy nie szłaś sama przez las. Nie szkodzi, tyle razy szłam z tobą, znam każdą ścieżkę, każdy krzak, każde drzewo. Na pewno się nie zgubię. Wykrzyknęła dziewczynka, wzięła do ręki koszyk i pocałowała mamę w policzek. Już dobrze, powiedziała mama z rezygnacją. Chyba muszę się zgodzić, ale... Wiem, mam się strzec wilka, nie rozmawiać z obcymi i szybko wracać do domu. Zaszczebiotał kapturek i wybiegł z domu. O wilku mama mówiła kapturkowi za każdym razem, kiedy szły do babci przez las, że jest silny, groźny i zły i że często udaje przyjemne i łagodne zwierzątko, a kiedy ktoś mu uwierzy, to go wciąga do lasu i...
I strach pomyśleć, co się wtedy dzieje. Ale dziewczynka nie bała się wilka. Wiedziała, że wystarczy z nim nie rozmawiać, a wtedy zawsze można dojść bezpiecznie do domu. Wiedziała. Ale idąc po raz pierwszy sama do babci, zapomniała o tym na jedną chwilę. Kiedy czerwony kapturek był już w połowie drogi, nagle spoza krzaków wyszedł. Wiadomo kto, prawda? On, wilk. I co powinien wtedy zrobić kapturek? Też wiadomo, prawda? Nie zatrzymywać się, tylko iść dalej, tak samo jak dotąd. Nie słuchać, co wilk mówi, nie oglądać się za siebie. A jednak dziewczynka zatrzymała się, bo słowa wilka bardzo ją zaciekawiły. Ho, ho, pewnie idziesz do babci, prawda? Spytał słodziutko wilk. Ale kapturek jeszcze nie zwracał na niego uwagi. I niesiesz jej obiadek, prawda? Spytał wilk jeszcze raz. Ale kapturek w dalszym ciągu nie zwracał na niego uwagi. Ale szkoda, że nie masz dla niej kwiatków, powiedział wilk i na te słowa kapturek zatrzymał się w miejscu. Jakby tak było miło zanieść babci bukiet maków, rumianków albo stokrotek, pomyślała dziewczynka i spojrzała smutno na wilka, a wilk tylko na to czekał. Wiem coś, czego nikt chyba nie wie, powiedział łagodnie, a nawet czule. Wiem, że za tymi brzozami jest polana, a na niej rosną najpiękniejsze kwiaty w całym lesie. I wiem, że możesz pójść na tę polanę, uzbierać śliczny kolorowy bukiecik i zanieść go babci. A babcia daleko mieszka? Spytał chytrze, ale dziewczynka czuła, że nie powinna mu tego mówić. Pytam, bo nie wiem, czy zdążysz dojść do babci, zanim zwiędną ci kwiatki. O, na pewno nie zwiędną. Babcia mieszka niedaleko, za modrzewiowym zagajnikiem. Za pół godziny dojdę do jej domku, na pewno. I tak całkiem nieroz-, nieostrożnie, jak gdyby mama nigdy nie przestrzegała jej przed wilkiem, podała mu adres babci. A wilk, cóż, wilk szybko pożegnał się z dziewczynką i popędził do staruszki, żeby ją zjeść. I kiedy kap-, kapturek zaczął zbierać kwiatki, stał już pod drzwiami babcinego domku. A teraz napijcie się czegoś dobrego, najlepiej ciepłego, bo zaraz nastąpi chwila naprawdę mrożąca krew w żyłach. Opowiem to szybko, bo kiedy mówię, to sama się boję, a bać się nie lubię, jak chyba niczego na świecie. Otóż wilk zastukał, oszukał babcię, mówiąc, że jest czerwonym kapturkiem. Babcia mu otworzyła, a on po prostu ją połknął, połknął, włożył jej kolorową piżamę i położył się, żeby zacząć zaczekać na dziewczynkę.
Zaczekać na dziewczynkę, ale po co? No jak to po co? Żeby ją połknąć tak samo jak babcię. Kiedy czerwony kapturek uzbierał piękny bukiet, pobiegł do babci w podskokach, wesoły jak wróbelek na wiosnę. A kiedy stanął przed drzwiami, zastukał mocno jak dzięcioł. Kto tam? Spytał zaspanym głosem wilk, który zdążył już trochę się przespać. To ja, czerwony kapturek, otwórz, babciu. Wejdź, drzwi są otwarte, odpowiedział wilk, udając babcię, a kiedy dziewczynka weszła do środka, nasunął, na kołd- nasunął kołdrę na paszczę, żeby ukryć potężne zębiska. Dziewczynka chciała podbiec, ofiarować kwiaty i wypakować jedzenie, ale już od progu babcia wydała jej się jakaś dziwna. Cała zarośnięta, z przekrwionymi oczyma, zmarszczonym groźnie czołem, uszami jak łódki kory. Babciu, wyszeptała niepewnie, dlaczego masz wszędzie na twarzy włosy? Spytała. Wyrosły mi w nocy, odpowiedział wilk. Pewnie z głodu. A, a dlaczego masz takie duże uszy? Urosły mi, bo przez cały poranek nasłuchiwałam, czy wreszcie ktoś do mnie przyjdzie, czy nie. Jaka niemiła ta babcia, pomyślała dziewczynka, ale nie powiedziała. Jesteś niemiła, babciu. A dlaczego masz takie groźne czoło? Ale wilk już nie odpowiedział, tylko wyskoczył spod kołdry, połknął czerwonego kapturka razem z jej czerwonym kapturkiem, całym czerwonym ubrankiem, koszykiem i bukietem polnych kwiatów i wrócił do łóżka, żeby pospać jeszcze godzinkę albo dwie. Tymczasem czerwony kapturek, wpadając do wilczego brzuszyska, wpadł w ramiona babci. Cii, szepnęła babcia, nie ruszaj się. Niech myśli, że już całkiem nas zjadł. Kiedy zaśnie, na pewno coś wymyślimy, żeby się stąd wydostać. Wszystko, co najgorszego miało się stać, już się stało. Teraz będzie weselsza chwilka. Dla wszystkich, lecz nie dla wilka. A chwilka ta będzie wesoła dzięki gajowemu, który przechodząc pod domem babci usłyszał głośne chrapanie i podrapał się w głowę, myśląc. No owszem, nawet babcie chrapią sobie czasem, ale nie tak głośno. Wszedłbym, żeby zobaczyć, co się dzieje, ale... Ale co ja powiem babci, jeśli się okaże, że jednak to ona tak chrapie. Przecież nie mogę powiedzieć. Przepraszam panią, ale chrapała pani głośno jak wilk, więc chciałem sprawdzić, czy to przypadkiem nie on. Z drugiej strony, jeśli nie wejdę, a to naprawdę jest wilk, to babcia zginie z kretesem. A co tam wejdę? Pomyślał i jak pomyślał, tak zrobił. A kiedy zrobił, co pomyślał, to natychmiast zobaczył wilka w koronkowej piżamie babci i z wielkim wypchanym brzuchem.
Pewnie pożarł babcię ten złoczyńca, pomyślał, nie wiedząc, że w brzuchu oprócz babci jest również czerwony kapturek. Trudno, trzeba będzie przeprowadzić operację. Dodał w myślach, wyjął nóż i delikatnie rozciął wilczą skórę, a kiedy rozciął, z brzucha wyskoczyły babcia i czerwony kapturek. Dziękujemy panu, uratował pan nam życie, panie gajowy kochany, zawołały obie na całe gardło. Tralala, tralala, babcia zaczęła tańczyć dookoła stołu jak mała dziewczynka. Trututu, trututu, zatrąbił z radości na całe gardło czerwony kapturek. Ale po chwili spojrzał niepewnie na gajowego. Co pan teraz zrobi z wilkiem? Babcia przysz- przestała tańczyć i usiadła na łóżku, a gajowy podrapał się w głowę. Co tu robić, co tu robić? Pytał sam siebie przez dłuższą chwilę, a po tej dłuższej chwili twarz rozjaśniała mu w uśmiechu. Zeszłej zimy tuż przy gajówce musiałem wybudować zagrodę dla chorego dzika. Mocną zagrodę, taką, z której nie mógłby uciec, zanim wyzdrowiał. Otóż wiosną dzik wyzdrowiał. Wypuściłem go na wolność, a zagroda jest pusta. Umieszczę w niej teraz wilka. Na pewno z niej nie ucieknie, a dzieci z przedszkoli i szkół będą mogły przyjeżdżać, żeby obejrzeć, jak taki wilk wygląda. Rzekłszy to, gajowy związał wilkowi łapy, zszył brzuch i zarzucił sobie na plecy. Zgodnie z przysłowiem, nosił wilk razy kilka, ponieśli i wilka. Zapytajcie dorosłych, jaka nauka płynie z tego przysłowia. I nigdy nie zatrzymujcie się przy wilkach, kiedy jesteście w lesie. Tylko w zoo. Albo w zagrodzie pana gajowego. Ale nawet tam trzymajcie się od niego z daleka. Aha, byłabym zapomniała. Babcia tego dnia jeść już nie chciała, ponieważ, jak powiedziała, wystarczająco najadła się strachu. Ale poprosiła, żeby następnego dnia czerwony kapturek przyniósł jej coś smacznego.